Witam Was ze Slimy, z bardzo wietrznej Slimy, więc raczej mi to nagrywanie dzisiaj nie wyjdzie. Mimo że mamy 16 stopni, no to jak ten wiatr zaczyna wiać, to raczej jest zimno. Ale przynajmniej jest ładnie, prawda? Niebiesko. Lubię, jak jest niebiesko. Pojem sobie włosy, bo czemu nie? Tutaj mamy naturalny basen. Można wejść, chociaż przy takich falach nie zalecałabym jednak. Widzę, że tutaj jeszcze, o patrzcie tutaj, ktoś ma choinkę. To ciekawe, to ciekawe. Styczeń się kończy, ale choinka może być chyba przez cały rok, no nie? Przylecieli do nas moi rodzice, więc spędzamy razem czas tutaj, jak widać, na spacerze w Slimie. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj gdzieś pojedziemy, czy raczej czas wracać. No, tak jak mówię, no ciężko <laughs> trochę się nagrywa w takich warunkach. Nie mam tak profesjonalnego sprzętu, żeby to miało ręce i nogi. Nie no, powiem wam, że jak wychodzi słońce i ten wiatr chociaż trochę się uspokaja, to aż chce się powiedzieć, że ładną mamy wiosnę tej zimy. Dobrze, że nałożyłam filtr. To już ten czas. Spontanicznie popłynęliśmy do Valletty. W sumie tylko dlatego, że nie było żadnego autobusu, który by nam podpasował, a prom do Valletty ruszał. I powiem wam, że nie wiem, może ja mam jakąś chorobę morską czy coś, ale tak nie lubię, <laughs> tak się źle czuję, jak... Czekajcie, żeby nic mi tu nie przyjechało. Jak te fale takie, wiecie, góra, dół. I ja ogólnie zimą po prostu nie korzystam z żadnych promów. Nie jest to dla mnie jakaś fajna atrakcja, konkretnie zimą. Latem jak najbardziej. Zapłaciliśmy 2 euro od osoby. To trwa może z 7-8 minut. Jesteśmy w Valletcie. Wchodzimy właśnie pod górę, więc sobie troszeczkę podyszę. No i przejdziemy się tutaj, ewentualnie jakaś kawa i wrócimy do domu, bo <laughs> ten spacer, powiem wam, że już tak 2,5 godziny sobie chodzimy. Moi rodzice może mają kondycję, ale ja? No proszę was. Przynajmniej zobaczymy trochę stolicy, prawda? Tutaj proszę, wszystkie prawie takie same balkony. Tutaj bardziej w wersji kolorowej. Trochę zielonych, trochę niebieskich i oczywiście trochę remontów. Przejdźmy. Tutaj to mam wrażenie... Co to za dźwięk? Tutaj to mam wrażenie nie za...
Tutaj to mam wrażenie, niezależnie od miesiąca, niezależnie od pory dnia, zawsze jest bardzo dużo ludzi. No ale wiecie, <laughs> tak jakby być na Malcie i nie odwiedzić Valletty, to raczej polecałabym zajrzeć. Ciekawe dla mnie jest to, jak różnie ludzie się ubierają, jak jest taka pogoda, że w sumie to nie wiadomo co ubrać. Są ludzie, na przykład tutaj przede mną, którzy mają kurtki zimowe i są tak opatuleni <laughs> szalikami. Niektórzy mają czapki, o tutaj też są ludzie w kurtkach, a są i tacy, którzy idą po prostu w koszulkach z krótkim rękawkiem, nie? I też jest okej. No i na przykład teraz jest trochę za ciepło. Ale tak bardzo ciekawie się na to patrzy. Pochodzimy tutaj chwilę, pójdziemy do ogrodów tych górnych, bo są tak tam bardziej po drodze. No i chyba czas się zbierać na obiad. Dzisiaj moi rodzice chcą zjeść pinsę, czyli to jest taka pizza, która jest taka bardzo cienka. I na Malcie w ogóle ona jest numer 1 restauracją polecaną. Teraz zrobiło się bardzo ciepło. Bardzo dużo grup turystów. <laughs> Co chwilę ktoś, najróżniejsze języki. Na Malcie też jest kilku przewodników polskich, w sensie mówiących po polsku, więc przylatując tutaj można też wykupić po prostu taką wycieczkę, nie? Że ktoś was oprowadza, objeżdża po wyspie. Wszystko w języku polskim, więc chyba fajnie. Podobają mi się takie jednolite wersje. Na przykład zobaczcie, tutaj cały budynek jest z tymi zielonymi dodatkami, natomiast tutaj, czekajcie, gdzie to jest tu, tak bardziej taki błękit, coś niebieskiego. Moim zdaniem fajnie to wygląda. Dobra, chodźmy do ogrodu. Zobaczcie, ile ludzi. Tam wszystko obstawione. Tu, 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 tu. A teraz i tak wszyscy wychodzą. Wychodzą, bo właśnie wystrzeliła armata. Nie wiem, czy dalej tak jest, ale zawsze tak było, że chyba o 12 i 16 strzelali. Więc teraz już raczej ludzie. Koniec przedstawienia. Można wyjść. Dzisiaj Valletta wieczorową porą. Zmierzamy na kolację we dwoje, więc no rzadko są takie wyjścia, rzadko. W Valletcie wieczorem na każdej uliczce, <laughs> mam wrażenie, stoi ktoś inny, ktoś śpiewający w sensie. Także bardzo dużo muzyki. Teraz jesteśmy tak Raczej na obrzeżach. Idziemy jeść, idziemy świętować, jeść. To jest chyba dla mnie najlepszy prezent, kiedy mogę posiedzieć, wyluzować, zjeść coś dobrego i tak wiecie, po prostu o niczym nie myśleć. A zmierzamy o tutaj. Jeszcze nigdy nie byłam, więc sprawdźmy. Ja kiedyś połamię tutaj ten statyw. Oby nie. Powiem Wam, że dzisiaj jest przepiękna pogoda, ale tak wiecie, 10 na 10. Odwrócę teraz i zobaczcie, jakie niebo. Żadnej chmurki, 17 stopni, nie ma wiatru. To jest też ważne, bo czasami jest ciepło, ale ten wiatr jednak jest. A dzisiaj naprawdę idealnie. Planowaliśmy z rodzicami, bo rodzice jeszcze tutaj z nami są, pojechać dzisiaj na jakąś wycieczkę czy coś, ale jednak muszę zostać, więc no. Tak to u mnie wychodzi, prawda, z tymi planami, więc tylko tutaj na szybko się odezwę. Potem jeszcze wieczorem mam nadzieję, że zdążę wyedytować ten film, żeby go jutro rano wstawić. Jakoś tak lubię co sobotę te filmy wstawiać, bo zazwyczaj właśnie w sobotę tak przed południem mam sporo czasu, żeby poczytać te komentarze i też poodpowiadać na nie, więc wtedy bardziej czuję, że wiecie, nie jesteście po prostu subskrybentem, subskrybentką, tylko takim <laughs> prawdziwym człowiekiem, z którym można coś tam sobie popisać. I dzisiaj tak też przeglądałam komentarze, bo nie wiem, co się wydarzyło, ale wczoraj, czyli w czwartek, bardzo dużo osób przyszło, nie że nowych subskrybentów, ale wyświetlenia bardzo podskoczyły pod tym ostatnim filmem. I to o kilka tysięcy. I dostałam powiadomienie od YouTube'a, że ludzie przyszli z zewnętrznego źródła. Nie wiem, czym jest zewnętrzne źródło. Nie wiem, o co chodzi. Jeżeli przyszliście tutaj do mnie, nie widząc wcześniej mojej twarzy w czwartek, to możecie napisać, skąd jesteście, bo nie mam pojęcia, ale przeglądam komentarze i tak się zatrzymałam na dłużej przy komentarzu Marii, więc może przesunę się tutaj na chwilę, w którą stronę, może jednak tutaj i Wam go wkleję, bo chciałabym tak szerzej troszeczkę na niego odpowiedzieć niż, wiecie, w jednym zdaniu. <clears throat> Ja naprawdę jak zaczynam gadać, to coś tam się nie tak dzieje z moim gardłem, no ale dobra. Dziewczyno, postaraj się i nie wracaj do tych onkologicznych wspomnień. Wyrzuć raz na zawsze z pamięci i nie przyciągaj niczego z powrotem. Zostaw to za sobą i nie oglądaj się za siebie, bo tam jest poprawione niżej. I idź do przodu. Pozdrawiam i życzę zdrowia całej rodzince. Również pozdrawiam i dziękuję za życzenia zdrowia. Oczywiście życzenia zdrowia ja zawsze mam dla Was wszystkich, ale wiecie co, tak jak tutaj jest napisane, wyrzuć raz na zawsze te wspomnienia, nie oglądaj się za siebie, to tak się nie da. No, bądźmy szczerzy, nie? To by było jakieś idealne życie, że chorujemy sobie na coś bardzo poważnego, gdzie dają nam jakieś rokowania, na ile procent może nas nie być już tutaj na świecie, więc mówimy o poważnej chorobie. Oczywiście wiążą się z tym także nawroty, proszę, na moim przykładzie, skutki uboczne leczenia. Przypomnę, że miałam chemioterapię, immunoterapię i radioterapię i one mają różne swoje skutki uboczne w tym życiu po. To nie jest tak, że ja sobie żyłam 2 lata na onkologii, a potem robię takie, okej, Magda, cięcie, kończymy, odcinamy się, teraz nowe życie, nowa ja i w ogóle wszystko. No niestety nie. Te wspomnienia już z nami zostaną. Pewnie na zawsze. Nie da się odciąć i w ogóle o tym nie myśleć. Właśnie z tych różnych powodów. I to nie jest tak. Ja tutaj bardzo często to powtarzam, ale są może jakieś nowe osoby, które mogą trochę nadinterpretować moje słowa, więc to nie jest tak, że ja siedzę i po prostu cały czas o tym myślę i myślę, że o, na pewno będę miała nawrót, na pewno te wyniki wyjdą źle. I wiecie, wszystko tak negatywnie sama siebie nakręcam. Totalnie nie. Ale to, że na przykład ja Wam mówię, że jestem na oddziale onkologii i widok kroplówek, widok innych pacjentów kojarzy mi się od razu w głowie z tym, co było, no to jest chyba normalne. I jak mam się odciąć od tych wspomnień, jeżeli co 3 miesiące ja muszę tam być na badaniach? No nie? To nie jest tak, że ja sobie odpalam moje filmy na YouTubie z chemioterapii i sobie patrzę, o, ta trzecia chemioterapia, ten wlew, o, no tak, tak, to było taki, tak, o, a ta piąta, o, ta piąta, niesamowite wspomnienia.
Nie jest tak. Kolejną kwestią są skutki uboczne, które przypominają mi o tym leczeniu. Wiecie, zawroty głowy, ból, jakikolwiek ból, no to też jest coś, co ze mną już pewnie zostanie na dłużej, może na zawsze. Będę starała się tak jakby znaleźć dokładniejszą przyczynę, albo to, jak można sobie z tym radzić. Ale wiecie, to nie znaczy, że tego nie będzie. I tak jak Maria pisze, nie przyciągaj niczego z powrotem, zostaw to za sobą i nie oglądaj się za siebie. To w sumie co mam robić? Nie chodzić na te kontrole? Udawać, że jak mam jakieś skutki uboczne, które wiem, że są, nie wiem, na przykład bóle nerwów, wiem, że są po immunoterapii, to mam sobie myśleć, nie, to pewnie spałam na dłoni i to dlatego tak odczuwam, więc tak będę sobie myślała. No nie, czy może chodzi o to, że mam nie mówić o tym życiu onkologicznym w internecie, tylko że wiecie, jakieś 200 osób napisało do mnie przez te ostatnie lata właśnie takiego gadania tutaj, że to im pomaga w przejściu ich choroby, w przejściu chemioterapii, w przejściu golenia włosów, albo po prostu takie pokazanie, że istnieje życie po, albo jak w ogóle wygląda takie prawdziwe życie, nie takie z książki czy z filmu, gdzie to nie kończy się zazwyczaj najlepiej, tylko takie, wiecie, takie zwykłe życie o trzydziestokilkuletniej typiarki. O, właśnie, jak to oglądacie, jutro mam urodziny, starzeję się, powiem Wam, ale takie, wiecie, życie po prostu w trakcie choroby, po chorobie, że jednak trochę się różni od tych tam filmów, nie? Tak myślę. I właśnie te wiadomości od moich onkoziomków są dla mnie turbo ważne, są dla mnie wręcz najważniejsze. I jako że to nie jest tak, że poruszając tutaj ten temat, mówiąc o badaniach krwi, czy mówiąc o tym, że mnie coś boli, to nie jest tak, że ja tutaj siedzę i płaczę i w ogóle, że to jest koniec. Ja po prostu mówię, jak jest, ale to nie wzbudza we mnie jakichś takich negatywnych emocji. Raczej po prostu mówię, okej, mam taki i taki skutek uboczny. Teraz w styczniu mam takie i takie badania. Nie? Więc dla mnie, ja się z tym pogodziłam. To, co było w przeszłości, w jak największej części chcę zostawić w przeszłości. Ale to nie znaczy, że nie będę dalej tym po części żyła, bo to jest moje nowe życie. Tak to właśnie wygląda, że ja będę miała kontrolę, że ja będę chodziła na te badania PET, na tomografię, na badania krwi, no częściej niż taki niechorujący wcześniej człowiek. Ja będę miała, bo mam nadzieję, że będę miała, bo cały czas mam kontakt z innymi osobami, które chorują i Powiem Wam szczerze, no nie wierzę w to, że rozmawiając z osobą na przykład, która przechodzi tę chorobę, którą ja przechodziłam rok, 2 lata temu, że ja do siebie przyciągnę jakąś wznowę. Jeżeli ktoś w to wierzy, niech wierzy. Ja po prostu nie wierzę, że to tak działa. I to też jest ciekawe, że jak mówiłam Wam przed poprzednimi kontrolami, na przykład, no jestem szczera, mówię, że się boję, tak? Boję się wyników, boję się, wiecie, to całe oczekiwanie, tak? Idziemy na badanie PET, a potem po pierwsze nie wiemy nawet, kiedy dostaniemy te wyniki, to zawsze jest takie, no, dosyć ruchome, no i jakie to będą wyniki? I to już by był mój trzeci nowotwór, druga wznowa i ja naprawdę byłabym w bardzo złej sytuacji. Bardzo, bardzo, bardzo złej sytuacji, więc ja się nie mogę pobać trochę, idąc na taką kontrolę, czekając na te wyniki, czy po prostu mam to ukrywać przed Wami, nie? Że <laughs> co wy, wcale się nie boję, przecież to tam dzień jak co dzień, prawda? Takie badanie, spływa to po mnie. No nie, bo na tym kanale chcę pokazywać takie prawdziwe życie, że wiecie, są dobre chwile, mam super rodzinę. Dzisiaj bardzo fajnie się czuję, jest piękna pogoda, mieszkam w pięknym miejscu i planujemy dzisiaj zjeść bardzo dobry obiad. Natomiast nie chcę też ukrywać, że są te złe chwile, że po prostu wiecie, o, żygam tęczą i takie tam. I są takie konta w sieci, obojętnie czy na YouTubie, na Instagramie, na TikToku, no gdziekolwiek, gdzie pokazujemy tylko piękne życie, gdzie po prostu dzieci mamy takie, no nigdy nie sprawiają problemów. Nasze mieszkanie zawsze czyste. My po prostu zarabiamy miliony miesięcznie, a co tam jeszcze? No oczywiście tam wszystkie najdroższe torebki, wszystko mamy takie na beżowo w domu. No to trochę jak moja ściana, co nie? Więc coś tam się liczy. No i ogólnie życie jest wspaniałe, idealne i o, nie? Tak, tak średnio w to wierzę, że tak jest na serio. Czasami też oglądamy kogoś, nie? Kto pokazuje tylko właśnie takie, tylko i wyłącznie chodzi mi same dobre chwile i <laughs> zawsze przyklejony uśmiech i jest super. A potem się okazuje, że wcale tak nie jest, nie? Że nie układa się w związku, że ktoś, nie wiem, nie ma żadnych bliskich osób, że wcale nie idzie mu materialnie tak dobrze, jak próbuje to pokazać w internecie. No, więc ja mówię, jak jest i zdaję sobie sprawę z tego, że jednym się będzie podobać, innym nie, ale wiecie, wszystkie social media są takie, jakie sami sobie je stworzymy, nie? Każdy decyduje, kogo obserwuje, ile przeznacza mu czasu, patrząc się w telefon czy komputer, więc też to nie jest tak, że ja tutaj kogoś zmuszam, subskrybuj mnie, bo coś tam.
No ale jeżeli chcesz, to zasubskrybuj. To. Życzę Wam miłego weekendu. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj i jutro spędzić jak najwięcej czasu na dworze, bo powiem to po raz 15, pogoda jest piękna. Jeżeli akurat jesteście na Malcie, bo kilka osób mi pisało, że jakoś tak styczeń, luty mają w planie, to wydaje mi się, że dobrze trafiliście. Widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!